Szczęść Boże! Zapraszam do wspólnej modlitwy do Jezusa Chrystusa o wschodzie słońca. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chryste, dnia dzisiejszego drogę przede mną otwierasz, nieznaną, rozległą, lecz pełną nadziei. Bądź mi na niej towarzyszem i przyjacielem. Niech Twój przykład mnie prowadzi, Twoje słowo mi przyświeca, Twoja wszechmoc niech mnie wzmacnia, Twoja łaska boskim życiem darzy, Jej światłem oświecony i ciepłem rozgrzany. Chcę całe moje życie poświęcić w służbie miłości. Panie Boże Wszechmogący, bądź mi światłością w dniu, który rozpoczynam. Spraw, bym dokoła rozsiewał pogodę ducha, zwłaszcza w niepewnych i trudnych sytuacjach. Daj mi odczuwać ciepło Twej miłości. Umacniaj we mnie życie Twojej łaski. Panie, przejdź dziś przez nasze wioski i miasta, przez ulice i place, przez szkoły, urzędy, sklepy, fabryki i banki, przez wszystkie zakłady pracy. Przyjdź do sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Napełnij umysły i serca blaskiem Twej miłości. Świecące lampy i neony nie uczyniły z naszych miast przybytku ciepła i jasności. Wśród mnóstwa świateł zapomniano o Jezusie, Słońcu Sprawiedliwości, który nas prowadził ku Tobie, Boże, praźródłu wszelkiej światłości, miłości i życia. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Zostańcie z Panem Bogiem. Błogosławionego dnia, moi kochani.